Siemka. Dziś specjalnie dla wszystkich śmieszków, którzy narzekali, że robimy dużo filmów o Oshi no Ko, przychodzę z drugim filmem z rzędu o Frieren. No dobra, tylko częściowo. Tak jak w przypadku Sousou no Frieren, tematyka wielkiej, fascynującej podróży w świecie fantasy przewija się praktycznie od zawsze, za przykład podając takie wielkie dzieła jak Hobbit czy Władca Pierścieni autorstwa Tolkiena. No i właśnie anime wcale nie jest wyjątkiem, jednak sposób, w jaki samo wyruszenie w wielką życiową podróż wpływa na bohatera i widza, jest czymś, o czym chcę dziś opowiedzieć. Historia Frieren, która dużą część swojego długowiecznego życia spędziła podróżując najpierw z grupą bohaterów w celu ubicia władcy demonów, następnie na samotnych przygodach mających na celu poznanie nowych rodzajów magii oraz doskonalenie się w tej dziedzinie, na tym wcale się nie kończy. Te podróże pozwoliły jej zrozumieć to, jak kruche i ulotne jest życie człowieka, zwłaszcza jeśli porównujemy je z odczuciami właśnie elfki, dla której pięćdziesiąt lat jest niczym więcej jak chwilą. Kiedy wyrusza ona na swoją kolejną przygodę u boku dwóch ludzi pozostawionych jej w opiece przez dawnych przyjaciół, nie tylko przypomina sobie szczęśliwe momenty ze swojej bohaterskiej misji, ale także postanawia bardziej skupiać się na nawiązaniu bliskich relacji ze swoimi kompanami, doceniając to, jak ważne jest znaczenie chwil spędzonych u boku osób, na których ci zależy. Wszystko to sprowadza się do tego, że podróż Frieren, Fern i Starka staje się nie tylko fizyczna, ale i emocjonalna, wpływając na widzów i pokazując im, że mimo że dla nas te osiemdziesiąt lat naszego życia to szmat czasu, to jednak może to minąć, nim zdążymy się ogarnąć, więc warto czerpać jak najwięcej, spędzając czas z bliskimi. Kolejnym przykładem jest Majo no Tabitabi, czyli anime, o którym moim skromnym zdaniem mówi się zdecydowanie za mało. Opowiada historię młodej dziewczyny o imieniu Eleina, która wyrusza w niezwykłą podróż, aby stać się czarownicą dorównującej umiejętnościami bohaterce swojej ulubionej książki z dzieciństwa. Podczas swojej przygody eksploruje ona najróżniejsze krainy i spotyka różnorodnych ludzi. Jej podróże nie tylko skupiają się na przygodach i fantastycznych miejscach, ale także ukazują ewolucję jej charakteru. Eleina początkowo jest egoistyczną i samolubną osobą, która sprzedałaby najlepszą przyjaciółkę za mieszek ze złotem, ale w miarę tego, jak poznaje historię napotkanych przez siebie ludzi o różnych charakterach, zaczyna rozwijać w sobie empatię i zrozumienie względem nich. To przemienienie w jej postawie jest wyraźne w trakcie jej podróży i stanowi kluczowy element całej fabuły animca. Dlatego podróże w anime, takie jak właśnie Majo no Tabitabi, pokazują przesłanie o tolerancji, akceptacji, różnorodności i odkrywaniu własnej tożsamości. Co jest równie ważne w życiu codziennym, bo w końcu należy pamiętać, że jak to się mówi, każdy toczy własne wojny. Anime To Your Eternity to fascynująca opowieść o tajemniczym obiekcie, który przyjmuje różne formy, aby eksplorować ludzkie emocje i doświadczenia. W tej opowieści podążamy za protagonistą, który początkowo przyjmuje postać małej, prostej kulki i ta niepozorna forma rozpoczyna swoją podróż przez świat, interaktując z różnymi ludźmi i zwierzętami. Ta kulka, którą później nazywamy fushi, to istota obca, która uczy się i rozwija, przyjmując właśnie różne kształty oraz cechy tych, z którymi się spotka.
Przez swoje interakcje z ludźmi i zwierzętami Fushi zdobywa wiedzę o ludzkiej naturze, emocjach i doświadczeniach, co początkowo wydaje się być mechanicznym eksperymentem obcej cywilizacji, ostatecznie przekształca się w głębokie studium ludzkiego istnienia. Fushi ewoluuje w miarę jak poznaje świat. Początkowo jest to istota, która nie rozumie ludzkich emocji ani relacji, jednak w miarę swojej podróży i nawiązywania kontaktów z różnymi postaciami zaczyna odczuwać empatię i współczucie, a widzowie obserwują, jak to bezosobowe istnienie stopniowo staje się coraz bardziej ludzkie, rozwijając zdolność do zrozumienia. Anime To Your Eternity podkreśla znaczenie podróży wewnętrznych. Fushi nie tylko przemierza świat fizyczny, ale również podąża w głąb samego siebie, rozwijając swoją tożsamość i zdolność do myślenia. Ta opowieść przypomina nam, że podróże i doświadczenie pomagają kształtować naszą tożsamość i nasze zdolności współodczuwania. Widzowie, obserwując transformację Fushiego i jego interakcje z różnymi postaciami, również uczą się o ludzkiej naturze, emocjach czy relacjach. To anime stawia pytanie na to, co oznacza być człowiekiem i jakie ma znaczenie współczucie w naszym życiu. W ten sposób To Your Eternity dostarcza nie tylko wzruszającą historię, ale także inspiruje do refleksji nad własnym życiem i relacjami z innymi. W takim temacie nie można też nie powiedzieć o przykładzie Violet Evergarden, czyli świetnej moim zdaniem historii opowiadającej o byłej żołnierce imieniem Violet właśnie. Po tym, jak wojna się zakończyła, ta zatrudnia się jako listonoszka w firmie jednego z jej przełożonych. Jednak widzowie szybko mogą zauważyć, że z młodą dziewczyną jest kilka rzeczy nie tak. Nie dość, że posiada ona dwie mechaniczne ręce, to całkowicie nie rozumie ona ludzkich emocji. Violet postanawia, że aby zrozumieć ostatnie słowa, które wypowiedział do niej opiekujący się nią od małego Major Gilbert, nie będzie ona roznosiła listów, a nauczy się rozumieć ludzkie uczucia i będzie pomagać przenosić je innym na papier. I tak jak początkowo główna bohaterka ma z tym niemałe problemy, pisząc wolno, szczegółowo i bardzo nieemocjonalnie, tak z czasem rozwija się na tyle, aby móc przyjmować zlecenia od klientów. Wtedy to początek mają wszystkie podróże Violet. I mimo tego, że mają one charakter delegacyjny, a nie tak jak wcześniejsze przykłady wielkiej przygody fantasy, to widzowie doświadczają tego, jak każde nowe zlecenie wpływa na dziewczynę. Spotykanie ludzi o najróżniejszych statusach społecznych czy charakterach sprawia, że nieczułą do tego momentu dziewczynę nieraz wypełnia empatia, żal czy nawet radość po tym, jak zobaczy, że komuś pomogła. Wszystkie jej podróże są podkładem pod mającą przez ten cały czas podróż wewnętrzną bohaterki, której zrozumienie innych pozwala lepiej zrozumieć siebie, co jest inspirującym przykładem tego, jak podróże w głąb siebie mogą wprowadzić pozytywne zmiany w naszym życiu codziennym. Podsumowując, tak jak tematyka wielkiej, umoralniającej podróży nie jest niczym nowym w najmniejszym stopniu, tak medium, jakim jest anime, pozwalając widzowi lepiej zżyć się z bohaterem i jego przeżyciami, skłania do pewnych refleksji. Nieraz ucząc lub przedstawiając nowe spojrzenie na coś tak prostego i naturalnego, jak postrzeganie innych i samego siebie.
Ostatecznie jest to tylko interpretacja i nie każdy musi się z tym zgodzić, ponieważ dla niektórych anime nie jest niczym więcej jak sposobem na zabicie czasu i nie czują tego przywiązania, jednak jest to już kwestia indywidualna. Niemniej jednak, dzięki za wysłuchanie, standardowo zapraszam na serwer Discord, do którego link jest w opisie filmu oraz kanału i słyszymy się w następnym filmie.